A ja znowu o emocjach. Usłyszałam dzisiaj, będę z tym walczyć. Walczymy ze wszystkim. Walczymy z depresją, syndromem stresu pourazowego, walczymy ze smutkiem, walczymy ze swoimi lękami, walczymy z samym sobą. To tak, jakbyśmy walczyli z tym, że mamy rękę, nogę, palec. Jesteśmy istotami czującymi. Czy to jest dołujące odczuwać smutek, złość, melancholię, żal? Jest dołujące. Dlatego, że uwierzyliśmy w dzieciństwie, że coś jest nie tak z tymi emocjami. Odczuwanie tych emocji może być piękne, może być połączeniem ze sobą na najgłębszym poziomie. I jak dotkniesz tego do żywego, zobaczysz, że jest to częścią ciebie i że nie ma w tym nic dołującego, że łzy są piękne, że czując to wszystko, zatapiając się w melancholii, to jest piękne, że odczuwając stratę, żałobę, otwieramy się na coraz większe odczuwanie miłości, na coraz głębsze doznawanie rzeczywistości. I wtedy nie ma w tym nic dołującego. Dziękuję.
Bardzo proszę, jeżeli uważasz, że to, o czym się dzielę, ma wartość, zasubskrybuj mój kanał YouTube. Wszystkie linki w opisie, w poście. Dzięki.